Siemano. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Pomyślałem, że muszę coś Wam pokazać. Mimo wszystko, że i tak obiecałem, że takie odcinki z naszym ogrodem, z naszymi drzewkami będą wpadały na ten kanał. A taka okazja jak jest teraz, to chyba lepszej nie ma. Dziś jest 15 czy 16? 15.
16.
16. 16 sierpnia. Spójrzcie. Wiśnia nam zakwitła drugi raz. To jest bardzo dziwne. Bardzo, bardzo dziwne nawet. Nie wiem. To nie jest żadna wiśnia powtarzająca, dlatego że w zeszłym roku ona miała tam owoce i jedna, jak i druga. W tym roku też już miała. Po przesadzeniu w to miejsce. Tylko tyle, że ona została tak jakby zblokowana, porównując do tamtej. Czyli spójrz, no korzonki, no tu od tego momentu takie mamy przyrosty z tego roku, w tym miejscu już, a tam w ogóle nie było nic.
A dlaczego została zblokowana?
I tak naprawdę ona dopiero wystartowała tak naprawdę na dobre teraz. To jest przyrost z tego roku. Widać te jaśniejsze przyrosty, no i kwiaty. Ale jakoś tak dziwnie, jakiś dziwny pęd, taki dłuższy, te szypułki takie długie przy tych kwiatach. Tu nawet jest już, tu, patrz, może to jakoś wyostrzyć?
Ale tu mogę.
A nie, nie, chodzi o zapylone, to już mała wisienka, tak?
No, ja tu jest przecież.
A jo. Aha, no faktycznie, może ten się pokazać. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Naprawdę jestem mega ciekawy, bo takie trochę dziwne, nie? Może będzie w grudniu będzie można iść do tego.
Może to jest po prostu zwiastun ciepłej jesieni i zimy. Może się nam po prostu pory roku pozmieniają.
Albo tak, jakieś anomalie pogodowe. Więc wiśnia, pamiętacie, wiśnia druga, czereśnia tu już została obcięta w niektórych miejscach od dołu. I co tu było? Tu mieliśmy przygodę z mrówkami. Ta jedna czereśnia właśnie miała na dole mrowisko i na dole, no a gdzie, u góry? <laughs> Ale teraz powiedziałem.
No. I dostała.
Dostała tego proszku. Nie patrzcie na moje spodenki jak gdzieś tutaj, bo tutaj się ubrudziłem troszkę. I to nie jest to, co myślicie, że to jest to. <laughs> Więc dostała proszek na mrówki i myślę, że będzie wszystko ok. Troszkę ją tu mszyca kręci, ale to już na ten rok jest ok. Mimo wszystko, że przyrosty są mega duże, nawet tu gorąco jest strasznie. Tak jak wczoraj, dziś i prawdopodobnie jeszcze jutro, chociaż jutro już nie tyle, nie?
Chyba nie.
Myślę, że to najgorsze upały.
3 dni upałów mamy za sobą.
<laughs> 3 dni upały mamy za sobą.
Lato się skończyło.
Tamary, pamiętacie? Tu jest czereśnia ukraińska. Tak. Tak, dokładnie. Ona też została obcięta od dołu. Niepotrzebne takie Gałązki, które utrudniały mi koszenie, przejechanie traktorkiem, bo mam traktorek, który odpalę w poniedziałek dopiero, bo ta trawa jest jeszcze za mała.
Nie chwal się. Jak to za mała? Trawa do kolan za mała.
Do kolan, aha. Obciąłem intuicyjnie, tak jak się mówi, czyli tak jak uważałem po swojemu, że jest to obcięte dobrze. Zresztą zaraz zobaczycie, co ja zrobiłem z brzoskwinią, tą taką 3,5 metrową. Ale troszkę mi ulżyło teraz już w tym momencie, bo przez moment była mała obawa.
Że nie przeżyła tego.
To jest ta, też te takie niepotrzebne od dołu poscinałem, bo to będzie niepotrzebne. Tam wega, no to wiadomo, to jest drzewo, które jest tu najdłużej. Kurczę, jak nie gryzą.
Ale wegi nie ciąłeś chyba.
Wegi nie ciąłem, wegę zetnę. To wszystko, które poszło w górę, widać te wszystkie pędy?
No słabo teraz.
No takie, te takie, które idzie w górę. No wszystko będzie ścięte, dlatego żeby nie skakać po tym. Generalnie ona prawie owoców nie miała w tym roku przez te mrozy, pamiętacie. Dąbrowicka śliwka też już jest od dołu obcięta i tu pościnałem wszystkie czubki, bo przyrost był metr, ponad 1,20 m. Ja mierzyłem na ostatnim filmie, pamiętacie, od tego miejsca. Więc ja ściąłem to tu. Wszystkie te czubki pościnałem na wszystkich tych nowych gałęziach, dlatego żeby to nam fajnie zdrewniało do zimy i w przyszłym roku, bo to w przyszłym roku by urosło jeszcze raz tyle, albo i więcej, dlatego że tu po przesadzeniu w tym roku tyle to poszło i jeszcze by poszło, to nie wiadomo, co by było w przyszłym, więc już to zahamowałem, ten wzrost, czyli jest to przycięte i nie ma. Bonsai, mój piękny, wspaniały, cudowny, który ładnie już się <laughs> zaczyna tu te poduchy robić poduchami, czyli zasłaniają te miejsca cięte już, ale to jeszcze z rok, z dwa potrwa, zanim cofnij się, możesz pokazać, tu mamy morelośliwę, która została naprawdę porządnie dziabnięta.
Nasz.
Tu wszystkie te czubki pościnałem, te drobne, takie niepotrzebne od dołu, które uważałem, że są niepotrzebne, zostały wyrzucone. Zostały tak jak teraz i uważam, że jest tak jak teraz wspaniale. Według mnie i wiem, co mówię. Wiem, co mówię. Tamara, tak będę mówił, bo tak się nazywała. Spójrzcie, pięknie, wspaniale. Też się zetnie, ale te drzewo zostawimy później. To drzewo zostawimy później. Konferencja, gruszka. Dopiero ruszyła się z tymi przyrostami. Zobaczcie, to są przyrosty z tego roku, to co tu widać, dopiero niedawno. Gruszki, no fajne, pierwszy raz dopiero ma te gruchy, ale jeszcze trochę to potrwa, bo gruszki to chyba późno się zbiera jakoś, nie?
No tak.
Tak? Jakoś, no nie będę tutaj teraz mundrował, jakoś nie wiadomo jak.
We wrześniu pewnie. To zależy pewnie od odmiany też, nie?
Pewnie też, ale konferencja tak. Lobo. Przyrost mamy od Tego miejsca, gdzie ja trzymam palcami, ten na przykład najwyższy. Niedługo sobie je dziabnę. Ładnie rośnie, czyli ładnie temu drzewku tu pasuje, ale akurat to i gruszka zostaną do obcięcia nieco później. Tu pokaż. Pierwsza brzoskwinia, którą ściąłem już teraz, to była właśnie ta, czyli UFO. Od dołu była taka jedna gałąź, która mi się bardzo nie podobała. I tu w tym przypadku zostawiłem, tak jak na przykład tu możesz podejść. Zobaczcie, tu jest ścięte i tu. I te wszystkie boczne, tu, te wszystkie boczne takie zaczęły puszczać. I to już zostawię. To zostawię mimo wszystko, że zetnę sobie je dopiero na, tam nie wiem, luty, może marzec. Dlatego, żeby to drzewo nam jeszcze bardzo w górę nie szło. Mimo wszystko, że i tak strasznie się rozrosło, ale generalnie, żeby nie było za duże. A żeby te pędy już tam zaczęły drewnieć, bo w przyszłym roku, jak nie będzie mrozu, prawdopodobnie na nich właśnie będziemy mieli brzoskwinie i będą one dużo bardziej twardsze, takie zdrewniałe niż takie pędy świeże. To jest, czekaj, tam było harnaś. A to jaka jest, Wiktor? Jak?
Inka.
Inka, wiedziałem od razu. Więc to jest Inka. Jedna jak i druga zostały przycięte, bo też ładnie rosły. Wszystkie pędy, które poszły w górę, które miały mega czubki, zostały ścięte i wszystko jest dobrze, dlatego że też to drzewko będzie już nam przygotowywało się do zimy, bo mamy już połowę sierpnia, jak wspomniałem na początku. Harnaś, o tu nie ściąłem, widzisz? Zobaczcie, jak jest pęd nie ścięty, to tu już by trzeba go dziabnąć, a tak wszystkie, jak tu mamy czubek ścięty, o to będzie dobrze widać, widzisz? Widzicie? Tu jest ścięte, a obok puszcza z oczka kolejny nowy pęd. Ale to jest wszystko nic. Proszę Cię tam podejść dalej, pokaż to drzewo. Słuchajcie, było 50 brzoskwiń. Takie fajne były 230-gramowe. Ja TikToka wrzuciłem, możecie sobie zobaczyć, bo to był taki spontaniczny zbiór, więc naprawdę 230 gramów to jest 4 brzoskwinie i kawałek na 1 kg. To były naprawdę porządne brzoskwinie. I po tym zbiorze zrobiłem to, co widać. Czyli to drzewo miało 3,5 metra. Zobaczcie. Wszystkie te pędy, widzicie, te grube gałęzie, tam, tu, tu, pościnałem. I jak ściąłem to wszystko,
To prawie padła.
to prawie, nie, ja mówię, <laughs> kurde, te liście niby są takie, widać, sztywne, ale coś mi tu, mówię, nie gra, kurde, jakoś tak nie puszcza tych nowych, nie, pędów, a ja to obciąłem w zeszłym tygodniu. Tak.
Widzisz, niby sztywna, a coś mi tu nie gra.
<laughs> Al dente. <laughs> Tak, więc tu jest obcięte i teraz co Ci chcę pokazać. Tak jak tam, Pokaż.
Mi?
Tak, zobacz.
Widzicie? To mnie pocieszyło. To, czyli puszcza. Czyli jest ok. Przycięcie takie ostre, letnie. Uważam, że wyszło jak najbardziej na plus. Na duży plus, bo jednak teraz te pędy będą wszystko się wzmacniały i to drzewo nam się może nie złamie, bo w przyszłym roku, jak ta korona była taka wielka, możecie sobie zobaczyć na tym poprzednim filmie, to normalnie było gigant to drzewo, a teraz troszkę zmizerniało, ale to odwlecze, to nie uciecze. Pamiętacie papierówkę? Papierówki były dwie, ta większa miała 460 gramów, taka była wielka, taka była wielka, możesz powiedzieć.
Tak, mówię.
Taka była duża.
Tak.
A ta mniejsza nie ważyłem, więc naprawdę dwie papierówy. Jaka była reakcja Amelki? Jedno z lepszych jabłek, jakie jadłam.
Amela jest smakoszem jabłek.
Amela jest smakoszem jabłek, a papierówki...
Kupiłam jakieś niesmaczne, to leżą i nie jedzą.
Tak, a papierówki takie prosto z drzewa, takie w porę, bo pestki były brązowe, czyli były fajnie dojrzałe te jabłka i wyszło wspaniale. Zobaczymy, może w przyszłym roku już będzie tutaj ta malinówka, bo w tym roku raczej nie było. I także się udało w ogóle, że ta papierówka była, bo to były zwykłe dwa proste takie żbyle. Te wszystkie boczne pędy, które puściły to w górę, to wszystko jest z tego roku. Więc słuchajcie, największym zaskoczeniem jest ta wiśnia, którą widzieliście na samym początku, bo zakwitła. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja myślę, że jak będzie zimno, to nic z tego nie będzie. Za niedługo wleci kolejny film, ale to Wam potem jeszcze pokażę. A my teraz przemieszczamy się do borówek, tak? Troszkę pozamieniałem, bo tu była inna szóstka borówek, czyli tam te, które były za ścianą. Więc tu jednak jest mała różnica, mianowicie taka, że... O, patrz, myślałem, że jej nie zauważę. Zobaczcie, jaka borówa mi się schowała, widzieliście? Dojrzała. Tam jest słońce do południa, czyli do 13:30, a tu jest od 13:30. I tu były na dwóch drzewkach owoce, więc postanowiłem przenieść tam. I wyobraźcie sobie, że te owoce, przez to, że tak zmienił im się ten czas nasłoneczniania, dosłownie tylko tak się zrobiło i spadały. Dojrzałe oczywiście. Więc trzeba będzie to zrobić, bo one w ogóle będą tam, na tej górce po prawej stronie. I teraz już na pewno, bo tam już się plany zmieniały nam, tam miały być sadzone 20 borówek, więc zostaje tak jak teraz 31 krzaków, 31 donic, ale te borówki będą tam, będzie agrowłóknina na tej górze, koło tej pięknej rabatki, która się właśnie podlewa. I tam właśnie będą stały te borówki w nowym miejscu. I wszystkie od następnego roku zaczynają na równo. W tym roku już tak będzie i w tym roku będą w tych doniczkach, bo jest też na nie plan, ale dopiero na jesieni, jak dożyję, jak mnie nie wykończysz w przyszłym roku.
Albo ty mnie.
Tak.
Więc patrzcie, te krzaki wszystkie wymieniłem stamtąd. Tu jest, zobaczcie, te wszystkie pędy, jakie nowe przyrosty, to są wszystko nowe, więc jest fajnie. Pościnane tak, jak być powinno. Po owocowaniu jeszcze trzeba będzie tylko te końcówki pościnać, na których były owoce. Pokażmy może jagodę. Jagodę tą leśną, pamiętacie? Musisz przykucnąć i pokazać nasz owoc, który się tutaj... Widzisz? To owoc, z drugiej strony podjedź. Tu jest.
Czekaj, bo tu jest
Patrzcie, to jest nowy pęd, widzicie?
No.
Który puszcza. Oczywiście dużo uschło. Tu jest owoc, to jest owoc. Zobaczcie, tu puszcza też nowe. To też się przyjęło. I czyli jak to się rozmnaża z korzeni, to to się rozkrzewi nam w tej kaście. Kastrze. No.
Widać, że to są nowe.
Które?
No takie... No, tutaj
No widać, pewnie, że widać, oczywiście, że widać, więc dużo uschło, bo są suche, ale coś się przyjęło, więc ktoś tam napisał komentarz, że w Instytucie w Skierniewicach się nie udało,
<laughs> Ale nam się uda.
a nam się udało. Patrzcie, to jest pierwsza borówka, która właśnie została stamtąd zebrana. To jest takie moje najładniejsze drzewko, które mi się wydaje, że jest najładniejsze. Ono jeszcze nawet ma trochę owoców, ale pęd porządny. Zobaczcie, to nowe wszystko, to jest wszystko z tego roku. To jest wszystko, to już tu, to też. To już drewnieje powoli, widzisz? Jak to się robi tutaj, to drewnienie? Nachodzi powoli, no. W ogóle widać po donicach, bo te donice są...
Bo one jeszcze są przed nawożeniem jesiennym, nie?
Tak, teraz pod koniec tygodnia będzie nawożenie jesienne z...
Wszystkie nasze. W weekend pewnie.
Czym?
W weekend.
Florowit? Florowit.
Pewnie florowit.
Florowit prawdopodobnie. Więc ta była stamtąd, ale spójrzcie generalnie, jak to wszystko ładnie rośnie, jak to wszystko ma ładne przyrosty. Oczywiście podlewane są porządnie, są tak podlewane co dzień. Naprawdę tyle wody, że się wylewa, przelewa, ale o to to wszystko chodzi. Ale będzie z czego ciąć, dlatego że tak jak widać od dołu jest bardzo dużo nowych pędów, a o to w tym wszystkim chodzi. Te donice, czekaj, tamta też jest nowa? Tak, ta jest też stamtąd, bo to jest mniejsza donica, widzicie, jest różnica. Ta jest mniejsza, ta jest 20, ta 25, czyli te wszystkie nowe, które były na tej ścianie, to były 25, więc ta jest stamtąd. No, która jeszcze? O, widzisz? I to jest, patrzcie, to jest to, co ja powiedziałem.
A.
Widzicie? Leży borówka. Przez to, że zostały zabrane stamtąd. I tu od rana je bardzo grzeje, ale tu będzie porządne cięcie, dlatego że zobaczcie, ile to jest pędów, widzicie? Widać to, nie?
Mhm.
Będzie z czego wybrać. Tą też zerwę. Patrzcie, szpara. W przyszłym roku będzie wszystko równo. Pięknie rosną. Elegancko. O, tu ta mniejsza gałąź. A, czekaj, tutaj masz te. Widzisz? Proszę. To dla ciebie.
Wow.
Wzięliście z ręki mi je.
Chociaż jedną mi dałeś.
Mhm. Jeszcze jedna. Chandlery. Chandlery są największe. Takie właśnie spłaszczone. Sama rękę wystawia. I tu jeszcze Ten ostatni to zetnę całą tą gałąź, bo była taka debata, jak teściu był, czy ściąć w tym miejscu, za tym pierwszym pędem. Zobaczcie, bo tu rośnie taki pęd w górę nieco. Więc ja nie zetnę tu, tylko zetnę tu. Żeby siła szła w te pędy, te, które są u góry, które tu drewnieją nam ładnie. Więc naprawdę w przyszłym roku może być mega ciekawie. Wiesz co, podejdziemy jeszcze do tej rabatki tam i pokażemy to miejsce, gdzie będą te borówki, nie? Od razu tak ciągiem lecimy?
Mhm.
No to chodź. Patrz, jak się ładnie podlewa to wszystko. A to może ty nam opowiedz teraz jeszcze o twoich tych nowościach.
Szału nie ma. Na razie ich nie widać za bardzo.
Jest ładnie. No wiadomo, musi wszystko urosnąć, żeby to było tak jak tam. Możesz tam najechać? W tym rogu. Przybliżyć byś musiała pewnie, co?
No ale
To ma 12, 13 rok leci. Więc naprawdę to na wszystko potrzeba czasu. Tak samo tu, tetuję to wszystko, żeby to urosło, to będzie Słuchajcie, od samego brzegu ta góra cała będzie agrowłókninie i tam będą stały te borówki, ale od tego miejsca.
Gdzie będą? No właśnie.
Jak ja wejdę, ja zademonstruję.
Tutaj będzie tak jakby ten róg pociągnięty jeszcze do końca i tutaj to jest moje, a po prawo jest twoje.
Od tego miejsca 4 metry szerokości tu jest, więc robimy 3 rzędy, jest 30 krzaków, tak żeby to zagospodarować powiedzmy do tego uskoku, co tam jest taki wkopane, żeby te borówki były swobodnie, żeby miały luz wkoło siebie. I tu jest też tak jak tu, do tej 13:30 jest słońce, a później się robi cień i później jeszcze przez moment, jak słońce przechodzi tam, to też, ale to jest dosłownie na moment tylko tu słońce, które jest nad tym budynkiem gospodarczym. Więc tak to wygląda nasz 16-sierpniowy obchód po naszych włościach. Oczywiście trawa jest nieskoszona, o ile to można trawą nazwać. Tam jest tylko wypad, taki ślad po tym, jak nagrywałem TikToka, jak wyleciałem kosiarką. Więc tak to wygląda. Jeszcze raz Wam mówię, kochani, zapraszamy na grupę Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Ugryzły mnie komary znowu.
Ciebie?
Wesoło się robi tam, dlatego że dzisiaj znowu jest impreza. Dzisiaj kto? Jakiś raper, tak?
<laughs> Nie wiem.
O, ktoś tam będzie. Więc kochani, mam nadzieję, że film się podobał i już niedługo kolejny odcinek z naszego ogrodu. Pozdrawiam, cześć!